Co to jest ultra?
To jest takie, że serce komuś bije z miłości, że o, kocham go. Ultra lampa może być taka bardzo duża i jeszcze bardzo dobrze świeci. Ultra fajny kotek. Lody czekoladowe.
Lody są ultra, tak?
Tak.
To dziecinnie proste. Jak coś jest ultra, to jest lepsze. Przyjdź do Play i przekonaj się, jak działa nowa, lepsza sieć 4G LTE Ultra. Play. Najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Play.
Poproszę ultra.
Więc jak widzicie, w prosty sposób, mam nadzieję, zaczęliśmy tą kampanię, tłumacząc, co to jest ultra, że to jest lepsze jak lody czekoladowe. Bardzo mi się podoba ten zabieg, zwłaszcza w porównaniu z siecią. Dlatego, bo sieć to megaherce, megabity, częstotliwości, agregacja, wszystkie te trudne słowa. Koniec końców ważne, jak to działa i tak będziemy starali się przekazać to w naszej kampanii reklamowej. No i jak widzicie, eksperci są naprawdę pierwszego rzędu, bo są po prostu ekspertami, tak mi się wydaje, od takich rzeczy właśnie jak ultra. A więc oprócz kampanii reklamowej również oczywiście nowa ultra oferta. Tym razem będzie to oferta internetu w Play. Tak prosta jak po prostu internet. Próbujemy to jeszcze raz uprościć. Wybór klientowi. Dwie opcje. 50 giga bądź bez limitu gigabajtów. Sprzęt. Modem, router, router domowy bądź bez limitu na zawsze od 69 zł, zawsze urządzenie od złotówki. I pojawiają się również w naszej ofercie routery, które wspierają 4G LTE Ultra, czyli możliwość agregacji, Alcatel i Netgear. To są dosyć zaawansowane urządzenia. Widzicie po wyglądzie, że dysponują wyświetlaczami, jak również możliwością agregacji wielu pasm, także one będą w tej ofercie ciut droższe od 69 zł Alcatel i od 89 miesięcznie Netgear. Także nie tylko sieć, ale również urządzenia, które umożliwiają w pełni skorzystanie z tej infrastruktury. Jeżeli klient ma już urządzenie, również bardzo prosta oferta, albo 30 giga, albo bez limitu gigabajtów, 29 i 49 zł. Pamiętajcie o tym, że w Play jak zwykle od lat można testować bez ryzyka przez 7 dni, czyli jeżeli ktoś chce sprawdzić, jak działa sieć na przykład 4G LTE Ultra, to może po prostu wypróbować to bez ryzyka przez 7 dni.
Przypominam, że Play Internet również oferujemy klientom bezpłatnie przez 2 lata dostęp do serwisu Tidal. O Tidalu większość z Was na pewno słyszała. Uważamy, że jest to naprawdę zmiana trochę na polskim rynku serwisów streamingowych i sądzimy, że to jest w tej chwili już największy taki serwis. On cały czas dodaje zarówno nową muzykę, jak i nowe funkcjonalności, także bardzo jesteśmy zadowoleni z tego projektu i klienci poprzez swoje użycie nam to pokazują. Myślę, że niedługo będzie garść nowych statystyk i nowych danych dotyczących Tidala i na pewno Marcin je wam przekaże. Oprócz tego, jak zwykle w ofercie Play, sporo urządzeń. Tutaj również bardzo prosta oferta, 50 giga i wiele różnych urządzeń do wyboru, zawsze 0 zł na start. Taka świetna, prosta oferta Play Internet. A jeszcze coś było, jedno. Postanowiliśmy zrobić jeszcze taką małą rzecz, która naszym zdaniem może się okazać nie tak mała. I pomyśleliśmy sobie, że jak coś elastyczne, to jest lepsze. I przygotowaliśmy taką ofertę, gdzie klienci, którzy potrzebują internetu od czasu do czasu, myślę, że spojrzą na nią z zaciekawieniem. Jak korzystasz, to płacisz. Nie korzystasz, nie płacisz. 10 giga za 10 zł. Nie ma umowy. Raz na miesiąc sobie to kupuję. Proste? Myślę, że nie ma co się rozwodzić, bo ta oferta jest tak prosta, dokładnie jak ten slajd. Także mamy nadzieję, że ona również spowoduje, że jeszcze więcej osób będzie mogło w swobodny sposób korzystać z internetu mobilnego, bądź to w takich sytuacjach, kiedy chcą go tylko na chwilę, bądź chcą go okazjonalnie, bądź chcą po prostu mieć elastycznie, czyli w jednym miesiącu korzystam więcej, w drugim korzystam mniej, bądź po prostu będzie to dla nich najprostszy sposób korzystania z tej oferty. I to jest wszystko, co dla Was przygotowaliśmy dzisiaj.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania może?
Z przyjemnością odpowiem na wszystkie pytania. Pan redaktor.
Panie prezesie, pytanie jest następujące.
Dziękuję.
Powiedziałeś, że zasięg sieci z agregacją może sięgnąć zasięgu sieci LTE 1800. Chciałem zapytać, w jakim czasie do tego zamierzacie dojść?
Nie podajemy dzisiaj żadnych planów rolloutu i to robimy z premedytacją. Wolimy rozciągać dobre wiadomości na dłuższy czas. Natomiast ten rollout będzie dosyć dosyć szybki. Marcin będzie go regularnie podawał. Także jedyną cyfrą, którą dzisiaj podajemy, to jest 31% populacji na start, plus mapa na stronie internetowej, gdzie można sprawdzić dokładnie, gdzie to jest, ale to są przede wszystkim dzisiaj największe miasta, bo tak jak mówiłem, dzisiaj najczęściej mamy taką sytuację, kiedy mamy dwa pasma w LTE, 1800 i 2100, a dosyć szybko będziemy dobudowywali oczywiście 800, gdzie już 100 stacji bazowych co najmniej działa, bo to codziennie jakby jest włączane i czekamy na włączenie stacji 2600 i tu jedyną jakby zwłoka jest związana z kwestiami formalnymi, a nie z kwestiami technicznymi.
Z tego drugie pytanie wynika, czy będziecie równolegle prowadzili agregację 200, 1800 i obok tego 800, 2600?
Ja poproszę mojego kolegę od technologii, żeby wam to wyjaśnił, ale moim zdaniem tak i to zależy bardziej po stronie urządzenia.
Dzień dobry, Daniel Maciejewski, ja odpowiadam za sieć radiową. To znaczy, nasza sieć ma strukturę warstwową, tak? Będzie to sieć 800, 1800, 200, 26. W zależności od tego, co będzie potrafiło urządzenie, ta warstwa będzie, te dwie bądź trzy warstwy odpowiednio będą agregowane. Jeżeli będzie to urządzenie, które będzie potrafiło agregację dwukomponentową, to jeżeli będziemy w zasięgu wszystkich warstw, to będziemy w pierwszej kolejności korzystali z warstw, które są preferowane pojemnościowe. Czyli zaczynamy od góry. 2.6 z 2.100 bądź 2.6 z 1800.
Z tego jeszcze jedno pytanie wynika, czy żeście już kompletnie zrefarmowali 200 do LTE, czy tam jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie. Jesteśmy w trakcie.
Ja tylko dodam, że a propos 2600, bo tu Bartek o tym wspominał, dosłownie na dniach spodziewamy się tych pozwoleń i dzisiaj w zasadzie moglibyśmy to tutaj zrobić, mamy te telefony przy sobie, moglibyśmy te testy zrobić, ale chcemy mieć bardzo dobre relacje z panią prezes UKE i tutaj dlatego postanowiliśmy nie przeginać, więc...
Jakie telefony na początku wspierały tę technologię, które są w waszej ofercie już?
Ten, który testowałem, czyli na przykład S6 Edge Plus, S6 to wspiera. Mamy gdzieś chyba w komunikacie prasowym będzie jakaś lista urządzeń, jest lista w komunikacie prasowym.
Prawie 20 telefonów.
Prawie 20 telefonów.
O, 26.
Dziękuję, Małgorzata.
A co z klientami Play Internet na kartę? Kiedy będą mogli korzystać z agregacji?
Z agregacji będą mogli korzystać, my musimy podnieść im prędkość. Znaczy z agregacji mogą korzystać już dzisiaj, tak jak prezentowałem, jakby dostęp do sieci 4G LTE Ultra jest po stronie klienta uzależniony od urządzenia dzisiaj przede wszystkim. Natomiast my w poprzednich ofertach mieliśmy ograniczenie, jeśli chodzi o maksymalny prędkość transferu do 70. Tak to ustawiliśmy w momencie, kiedy wdrażaliśmy 4G LTE. Teraz to podnieśliśmy do tych 262 bodajże, więc również w ofercie na kartę to wkrótce podniesiemy. To jest kwestia tygodni. Natomiast to bardziej zależy, mówię, od strony użytkownika i od strony urządzeń. Natomiast każdy, kto dzisiaj już korzysta z jakiegokolwiek urządzenia LTE, naszym zdaniem poczuje istotną